Szczęść Boże. Szambo wybiło. Tego lata warszawskie nieczystości płyną Wisłą aż hen do morza, do Zatoki Gdańskiej, gdzie notabene już przed rokiem można było obserwować taki przykry fenomen. Układ Gdański wylał się fekaliami na Gdańską Zatokę już latem 2018. No, oczywiście buduje tutaj pewną figurę polityczną. Tak jest, przypisując władzom miejskim odpowiedzialność za niewydolność infrastruktury, czy to w Gdańsku, czy to w Warszawie. Jak to mówią, nie ma przypadków, są tylko znaki. Ten nieprzyjemny fetor, jaki uniósł się w samym sercu Polski, jakim zionęło od strony królowej polskich rzek, zdaje mi się znaczący, zdaje mi się symboliczny. Tak właśnie wygląda polskie życie publiczne. Kto oglądał parę już chyba naście tygodni temu paradę dewiantów ciągnącą ulicami miasta stołecznego Warszawy, Warszawy tylekroć oblężonej, zbombardowanej, zburzonej, spalonej, umęczonej. Kto to oglądał? Kto, szanowni państwo, przeżył to wrażenie kataklizmu cywilizacyjnego, już nie od bomb, ale właśnie od ciosów z pozoru nie tak dotkliwych, ciosów zadawanych przez tęczową rewolucję, ten rozumie, że katastrofa systemu odprowadzania, awaria systemu odprowadzania ścieków zdaje się logiczną tego, nazwijmy to, literacką, dramaturgiczną konsekwencją. Skoro z początkiem lata kropkę nad i postawiły władze miejskie, promując propagandę zboczeń w życiu publicznym i zapowiadając głośno promocję tejże propagandy przez kreowanie systemów dezinformacyjno-deprawacyjnych w szkolnictwie stołecznym, co notabene już wcześniej uczyniły władze miasta Gdańska, jeszcze za poprzedniego prezydenta. Świeć Panie nad jego duszą, gdziekolwiek się ta dusza kołacze, gdziekolwiek się podziewa, i co kontynuują władze za aktualnej prezydentury pani Aleksandry Dulkiewicz, Dulkiewicz w Gdańsku, Trzaskowski w Warszawie.
Zawodowi sodomici, współpracownicy, koledzy pana Trzaskowskiego. Mówię zawodowi sodomici, proszę się nie obruszać. To bardzo precyzyjne, adekwatne określenie. To ludzie, którzy z sodomii uczynili sztandar swojej akcji politycznej, uczynili narzędzie politycznego działania. Otóż ludzie najwyraźniej nie panujący nad sobą, nie panujący nad własną emocjonalnością, nad własną psychofizyką, usiłują i ze sporym niestety sukcesem sięgają po panowanie nad nami, <laughs> nad naszymi dziećmi, wnukami, kogo tam czym Pan Bóg obdarzył. To rzecz niesłychana. To rzecz niesłychana. To rzeczywiście jest koniec świata, jaki znaliśmy. To rzeczywiście jest jakiś moment przełomu. Jak rozstrzygnie się ten bój, ta walka rewolucji z kontrrewolucją. No, kontrrewolucja musi wreszcie w ogóle zaistnieć. Musimy uruchomić, szanowni państwo, jakieś oczyszczalnie ścieków w naszym życiu publicznym. Musimy, tak jak w Warszawie, zabrano się za remontowanie tego, co awaria zaburzyła, tak musimy przeprowadzić skutecznie takie działania w polskim życiu publicznym. Bo oczywiście wolność Tomku w swoim domku, normalni Polacy, normalni katolicy, patrioci nie są fanami rozwiązań typu policja szariacka, która by tam bladym świtem miała zaglądać komukolwiek do sypialni. Nie, to nie w naszym stylu, to nie w naszej tradycji, to ani po polsku, ani po katolicku, ale, szanowni państwo, proszę respektować wzajemność tych zasad. Bardzo proszę nie wyciągać swoich problemów do życia publicznego. Proszę nie podejmować prób podnoszenia dewiacji do rangi normy, podnoszenia zgorszenia do rangi cnoty, podnoszenia waszych, szanowni, mili, drodzy sodomici zawodowi i niezawodowi, podnoszenia waszych problemów, których, nie wątpię, macie sporo, do rangi głównego zagadnienia, które na dodatek jeszcze miałoby być probierzem Miałoby decydować o prawie do uczestnictwa w życiu publicznym. Rzecz jasna, stosunek nie tylko przyzwalający, aprobatywny, ale już wręcz entuzjastyczny stosunek do rozmaitych zboczeń miałby kwalifikować w myśl reguł poprawności politycznej do tego, żeby w ogóle publicznie funkcjonować. Widzimy, że te zasady są w dość, może jeszcze nie brutalny, ale zdecydowany sposób są egzekwowane. Od choćby moje na ten temat wypowiedzi ocenzurowane przez wielkiego brata, którego argusowe, sauronowe oko dostrzegło moją skromną egzystencję i moją działalność na niwie gawędziarstwa publicznego. I oto jeden z filmów zamieszczonych w takim okienku został właśnie z początkiem tego lata, został skasowany, zdjęty. Odebrałem ostrzeżenie. Grożono mi na razie palcem, że jeśli się to powtórzy, no to tego typu działalność zostanie stłumiona w zarodku po prostu przez zamknięcie tego kanału. Ciekaw jestem zatem, czy Wielki Brat odsłucha i to nagranie, czy też znajdą się jacyś życzliwi donosiciele. Kiedy wspominałem o tym ostatnio na warszawskiej patelni, to znaczy w tym miejscu, w którym krzyżują się szlaki komunikacyjne przy rondzie Dmowskiego, przy skrzyżowaniu Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej, tam, gdzie jedni wsiadają, drudzy wychodzą z kolejki podziemnej, kiedy publicznie przemawiając, to było związane z akcją wyborczą, z akcją zbiórki podpisów poparcia list Konfederacji. No, to wiecie Państwo, zanim jeszcze skończyłem, zanim dojechałem do ostatniej kropki, na hasło szambo wybiło i zbudowanie tej, nazwijmy to, publicystyczno-literackiej figury wiążącej wylanie się nieczystości do królowej polskich rzek z wcześniejszą paradą sodomitów w Warszawie i innych miastach. Zanim jeszcze dojechałem do ostatniej kropki, już pojawiła się na miejscu policja wezwana przez jakichś oburzonych naruszeniem kanonów poprawności politycznej słuchaczy. Ciekawe więc, jak będzie tym razem. Zwróćcie Państwo uwagę. Czy po odsłuchaniu tego nagrania znajdziecie je jeszcze gdzie indziej, czy nazajutrz w sieci. Ot taki z mojej strony eksperyment. A na koniec informacja, która pojawiła się w ostatnich dniach w mediach, a jakże internetowych. Otóż jeden z może nie papieży, ale czarnych papieży, ale jakichś tam łżebiskupów satanistycznych, taki jegomość przewodzący satanistycznej jednej z niestety coraz trudniejszych do zliczenia satanistycznych sekt, pochwalił się, czy też może po prostu udzielił rzeczowej informacji, że w szeregach członków jego diabelskiego kościoła więcej niż połowa to właśnie ludzie o niekonwencjonalnych preferencjach w sferze seksualnej. Więcej niż połowa satanistów z tego jakiegoś tam amerykańskiego czarnego kościółka, więcej niż połowa to dewianci LGBT+. Ciekawa rzecz, nieprawdaż? Okazuje się, że tak zwane transgresje w jednej dziedzinie łatwo prowadzą człowieka na jeszcze głębsze, jeszcze dalsze manowce, co zresztą jasno jest wyłożone w katolickiej nauce o ludzkiej grzeszności. Dziękuję za uwagę. Z Panem Bogiem.